Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj do otwarcia nowy Elite Trainer Box Paldean Fates. Zobaczcie, jak się prezentuje samo opakowanie. Jest przepiękne. Mamy sobie Mimikyu w świetlistym okręgu, w aureolce. I tu klasycznie. Do otwarcia zatem gotów i otwieramy. W środku tu w kartoniku nie ma niczego. W którymś opakowaniu były jakieś grafiki. Oczywiście mamy klasyczne opakowanie, książeczkę z całym dodatkiem i wszystkimi kartami, które są. Oczywiście oprócz boosterów, które mamy tutaj, mamy również cudowne kosteczki. Przyznam, że wyglądają lepiej niż te z setu 151. Kartonik, oczywiście masa kartoników. Koszuleczki. Przecudowne koszulki. Kartę promocyjną z Mimikyu. Zaraz ją otworzymy. No jest bardzo ładna. Bardzo ładna. Oczywiście karta z kodzikiem. Folia, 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 więcej folii. Klasycznie opakowanie z energiami. Tu mamy jeszcze przekładki z Mimikyu. Też bardzo fajne. Z drugiej strony takie srebro z taką ciemną, matową purpurą, można powiedzieć. Bardzo ładny dobór kolorów. No i monetki, które wyglądają jak wyglądają. W pudełku już nic nie ma więcej i są prześliczne opakowania boosterów.
Powinno być tych boosterów 9 sztuk, więc bierzmy się do otwarcia. I od razu na wstępie powiem, że nie znam za dobrze nowych Pokemonów, nazw nowych Pokemonów, więc będę robił masę błędów. Kodzik. Ciekawy jestem, czy będzie podobnie jak przy 151, czyli energia naprzód. Póki co się zgadza. Energia ognista, Lechong, czy Leczong, Charcadet, Clobbopus, Warum, jak, czyli dlaczego po niemiecku, Artazon, Kirlia, Nemonas Beck. Uhuhu, jaki ładny arcik się trafił w pierwszym opakowaniu, zobaczcie. I to jest Esparta. Fajna karta, fajny arcik. Dwie gwiazdki. Jest to chyba Shiny Pokémon, z tego co widzę. Oraz Profesor Research w reversie. O, jeszcze więcej jest tych kart. I w holo mamy Krlecz. Well. Dobra. Pierwszy boosterek całkiem przyjemnie. Z takim dropikiem. Bardzo ładna karta. Kocik. Energia naprzód. I wodna. Hunter. Jaki fajny Hunter. Mr. Mime. Noibat. Chimecho. Whimsicott. Scrafty. Kirlia. Chimecho w reversie. Maschief w reversie i Holo Cyc Lizard. Jak to mówią. Czyli bez takiego super dropu, ale jeszcze jest trochę tych opakowań. Niektórym już te dropy ładnie poleciały, jak widziałem, bo niektórzy wcześniej wystawiali filmiki z openingu. Energia. Pikachu, Phanpy, Lapras, Toedscool, Camerupt, Camerupt, Scrafty, Swoobat. W reversie mamy Fidough, Gengara i Profesor Research Holo.
No dobra. Już nam się Maschiff pokazał. Mamy kodzik. Mamy energię psychiczną. I następną kartą jest Ralts, Magmar, Fidough, Moonhill, Charmeleon, Dachsbun. Ho, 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 ho. To też mamy, widać tu srebrną gwiazdeczkę. Smoliv, Shiny, to te Baby Shiny są tak zwane, jak to mówią, oraz Paldean Students w rewersie. I jeszcze jedną kartę mamy. Revavroom Holo. Nie znam tych Pokemonów. Ale będzie czas się poznać, bo będziemy zbierać. Może nie cały set, master set, ale na pewno będę starał się zacząć aktywniej zbierać, <clears throat> by móc grać już w zawodach. Maractus. A wcześniej była energia stalowa. Paldean Students. Chinchou. Pineco. Maushold. Charmeleon. Język można połamać. Dachsbun. Nemona w rewersie. Cottonee w rewersie i mamy Holo Houndstone'a. Dobrze. Ale poleciało. Dobra. Kodzik. Mamy energię mroczną i to jest Charcadet, Clobbopus, Varoom, Frigibax, Primeape, Ultra Ball, bardzo grywalna karta, Maushold, w rewersie mamy Woopera, w rewersie mamy Chinchou i holo mamy uhuhuhu, Paldean Students. I jest to ładny arcik. Bardzo fajnie. Także można sobie to postawić łącznie z naszymi pozostałymi dropami. Bardzo ładne karty są.
I jeszcze mamy trzy paczki. I mamy. Ach, kodziki, źle otwieram. Energia wodna. I mamy Rare Candy, Tandemausa, Barboa, Barboa, czy Namel, czy Numel, Lanturn. Oj, taka świtka chyba z ostatniej serii. Clive. Mamy Cyclizarda w rewersie i mamy Pawmi z jedną złotą gwiazdką oraz Gholdengo w rewersie. Chciałem zobaczyć kartę z tym Pokemonem. Fajnie. Ja się cieszę. Dobra, Pawmi sobie nasze baby shiny poleci tu. Trochę nie widać tego, bo niestety na szkle to nie będzie najlepiej widoczne. Ale możemy sobie zrobić to w ten sposób. I mamy jeszcze dwa opakowania. Kodzik, energia trawiasta, znowu źle otwieram. I mamy Gimingula, Magmara, Nemone, Charmandera, Charmeleona. Czy będzie Godpack? Ultra Ball? Chyba nie. Primeape, Raltsa w rewersie, Frigibaxa i Raichu Holo, który to jest Raichu przecież ze 151. Identyczny. Czuję się troszkę chyba oszukany. Poczekajcie sekundę. Z lewej strony mamy Raichu, które jest z setu 151 i z Paldean Fates 105. No Raichu jest identyczny obrazek, tylko się różni. I niczym się nie różni. Troszkę nieładnie z ich strony. Liczyłem na coś innego. Smuteczek.
Może przynajmniej będzie teraz kolejny dropik. I mamy już kodzik. Mamy energię ognistą. Maschifa. Barboach. Lechonka. Exeggcute. Scrafty. Swoobat. Gengar. Mamy Mankeya w rewersie i w ataku. Greavard'a i Professor Research. Strasznie dużo powtórek. Jak na taki box, tak mi się zdaje. I to wszystko, moi mili, na dzisiaj. Parę fajnych kart jest. Trochę powtórek jest. Będzie na wymianki. Trzymajcie się, miejcie wspaniały dzień i bądźcie poke pozytywni jak zawsze. Trzymajcie się.